W tym samym czasie, co Ludwik Jąkała południowo-zachodnimi Niemcami rządził Karol III. Było to popularne imię wśród potomków nomen omen Karola Wielkiego. A że trzeba było ich wszystkich jakoś rozróżniać, więc do imion dodawano przydomki. Nasz król, a późniejszy cesarz najwyraźniej cierpiał na problemy z nadwagą, gdyż otrzymał niezbyt pochlebne przezwisko. Gruby, co widać na załączonym obrazku. Harald, król Danii i Norwegii, panujący w drugiej połowie XII wieku jako pierwszy skandynawski władca, przyjął chrześcijaństwo tylko na rok przed Mieszkiem I. Znany był także z sympatii do Słowian. Wspierał ich w powstaniach przeciwko niemieckiemu cesarzowi oraz pojął za żonę Tofę, córkę obodrzyckiego księcia Mściwoja. Nie wiadomo, czy zrobił na swej wybrance oszałamiające wrażenie, wziąwszy pod uwagę, że nazywany był Sinozębnym. Efekt nieleczonej próchnicy, a może martwicy zęba? Tego już się zapewne nigdy nie dowiemy. Elżbiecie Łokietkównej królowej Węgier brakowało 4 palców u prawej ręki. Straciła je w wyniku zamachu. W 1330 roku węgierski magnat Felicjan Zach zaatakował podczas śniadania rodzinę królewską. Karol Robert skrył się pod stołem, a Elżbieta ręką zasłoniła swych synów przed ostrzem. Straciła część dłoni, ale uratowała im życie. Nie zmienia to faktu, że od tamtego czasu przezywana była Kikutą. Bolesław III, książę Polski, na portrecie Jana Matejki wygląda zupełnie normalnie i nic nie wskazuje na deformację warg lub szczęki. Skąd wziął się przydomek Krzywousty? Na pewno nie była to wada wrodzona, gdyż nie wspomina o niej piszący w latach dzieciństwa i młodości księcia Gall Anonim. Hipotez jest kilka. Tymczasem w roku 1974 w katedrze płockiej odnaleziono trumnę, w której znajdowała się czaszka ze zniekształconą żuchwą, czyżby Bolesława Krzywoustego?
Ludwik II był władcą, co nie było częste w dynastii Karolingów, miłującym pokój i sprawiedliwość. Uwadze złośliwych poddanych nie umknęła jednak jego zbyt monarsza przypadłość. Król Franków się jąkał. Został więc ochrzczony Jąkałą. Nie powinno to nikogo dziwić, wziąwszy pod uwagę zwyczaje nazewnicze panujące w tamtych czasach. Ojcem Ludwika był nikt inny jak Karol II Łysy, a jeden z synów Karol III Prostak. Też niezbyt pięknie, prawda? Joanna Kastylijska panowała w Hiszpanii w XVI wieku, a przeszła do historii jako szalona. Przyczyną obłędu monarchini była wielka miłość i to do własnego męża.
Filip I Piękny tak zawładnął sercem Joanny, że po jego przedwczesnej śmierci po prostu odeszła od zmysłów. Jak mogła opóźniała pochówek męża, wioząc go przez długie miesiące w żałobnym orszaku do Granady i co wieczór opłakując zabalsamowanego małżonka. Kres temu widowisku położył jej ojciec, zamknął córkę w klasztorze, a zięcia w krypcie.
Ivar Ragnarsson, jeden z najsłynniejszych wodzów wikingów, był nazywany Iwarem bez kości. Dlaczego? Przyczyny należy szukać w rzadkiej chorobie genetycznej, na jaką cierpiał zdobywca wschodniej Anglii. Dotkniętych zespołem Ehlersa-Danlosa ludzi charakteryzuje znacznie większa niż normalna rozciągliwość skóry oraz niewiarygodna wręcz ruchomość stawów.